Cześć, witajcie, Damian Archacki, Profi Fitness School. Jest dzisiaj ze mną Tomasz Leśnikowski, Cześć. Również szkoleniowiec. E, pokażemy Wam dzisiaj ćwiczenie, które jest odmianą bardzo popularnego ostatnio ćwiczenia na pośladki i e, na dolną część ciała, czyli klasyczne wznosy bioder. E, my przekształcimy to ćwiczenie w trochę w wersję jednostronną, e, ale mm, będzie dużo łatwiejsza do wykonania niż faktycznie ta klasyczna jedno, e, wersja jednonóż. Jest to, jest to odmiana B stance hip thrust. Różni się przede wszystkim tym, że te wymagania stabilizacyjne będą dużo mniejsze niż w przypadku wersji typowej jednonóż, ale mimo wszystko będziemy mogli lepiej zaangażować jeden, jeden bądź drugi pośladek niż w, w przypadku klasycznej wersji. Jak wiemy, bardzo często pojawia się tak, że z aktywacją bądź z siłą pośladków często mamy taki problem, że te pośladki nie do końca aktywują się tak samo, czy, tak, czy lewy, czy prawy. W tym przypadku powstają jakieś asymetrie, jeśli chodzi o samą aktywację, albo po prostu w dłuższej perspektywie o siłę. Więc w tym przypadku to ćwiczenie będzie mocno targetować te, te mięśnie w taki sposób bardzo wyizolowany, dlatego pozwoli Wam to lepiej wzmocnić cały gorset. Ok, Tomek, teraz wyjdź do góry, tak żebyś zgiął sobie kolana, wsuń się na boksie w górę tak, abyś rand boksu miał gdzieś tam na wierzchołkach łopatki. I teraz tak, tutaj ustawienie, jeśli chodzi o nogi, mamy dziewięćdziesiąt stopni. Wysuwasz sobie jedną nogę lekko do przodu. Dokładnie. I teraz staramy się iść w dół, zbliżając klatkę piersiową do kolan, co jest tutaj istotnym aspektem, dlatego że uniemożliwi nam to pracą w kręgosłupie, czy odwijaniem się miednicy, tak zwanym przodopochyleniu. Teraz wychodzimy do góry, mocno pracując jedną stroną. Tutaj nie mamy na, na to wpływu. Oczywiście biodra będą pracować tak czy tak, jedna i druga strona, ale w tym przypadku nie musicie się bać o ustawienie tak, gdyby ta noga pojawiała, gdybyśmy ją przyciągali wyżej. Idź sobie z powrotem w dół. Na co tu jeszcze zwrócić uwagę? E, kolce biodrowe, szczególnie nogi lewej u Tomka, e, nie mogą, kolec biodrowy nie może opadać, a będzie to mocno determinowało wysunięcie tej stopy. Dokładnie. Teraz mocna kontrola korpusu, wychodzimy do góry, wykonujemy sobie osiem dziesięć powtórzeń na stronę i w tym przypadku prawy pośladek naprawdę mocno pracuje. Oczywiście po serii zmieniamy sobie e, stronę, tak żeby była, zachodziła nam tutaj symetria. Ok, wychodzimy do góry. E, Tutaj dobrą opcją jest to, aby lekko nawet zawinąć miednicę do tyłu pochylenia. Będzie nam to angażować do pracy jeszcze bardziej pośladki. Jeśli nie używamy tutaj wielkich ciężarów, to nie powinno się tutaj nic dziać, jeśli chodzi o kręgosłup. Jest to na pewno świetna alternatywa do klasycznej wersji lub wersji bardzo utrudnionej, typowo jednonóż. Każdy, kto, jeśli z jakiegoś powodu nie możecie robić tej wersji jednonóż, to to jest świetna opcja, aby popracować nad każdym z pośladków oso- z osobna. Tak jak już wcześniej wspomniałem o tym, kiedy pojawiają się jakieś asymetrie lub jeden z nich jest po prostu słabszy i gorzej się aktywuje w ćwiczeniu. Tutaj oczywiście ciężar należy tutaj dostosować do swoich możliwości, jednak gdy mamy duże talerze, dużo łatwiej jest wyciągnąć sztangę do pozycji wyjściowej, także jest to tutaj w tym przypadku ułatwienie i będzie się świetnie sprawdzać, aby pracować jednostronnie na pośladkach. Na dzisiaj to wszystko. Dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy do kolejnych filmików, które pojawiają się na naszym kanale. Subskrybujcie i widzimy się niebawem. Do zobaczenia, cześć.